W poprzednim odcinku.
E, kurwy G-klasą, co mnie zabiliście, śmiecie pierdolone. A co ty kurwo pierdolona, co?
Getto, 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 flex!
No getto to twój stary kurwo pierdolona.
Ała, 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 zostaw, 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 zostaw.
Wbierz sarnaty?
Ała, ała, ała. Ała.
Zbyku jedz! Kurwa.
Ła. Już, już. Już się poddaję, już się poddaję. Fleka, fleka. Lamusie, dupa ci...
To jest, to jest, to jest.
A ty w kolejce jest.
A kurwa, wyście się. Dajcie zajebany.
Ty kurwa. Kurwa, tutaj też jest chłop. Jakiej już amunicji nie mam. Gdzie ty, gdzie on jest, gdzie on jest? Strzała to! Kurwa, tecy. Co ty robisz? Dwóch rozjebanych. A to... Celka? Człowieku dostał... Styl. Noś.
I kurwa mówiłem, że na napad jedzie.
Ale kropeczka.
To co, policjantów na początku rozpierdalamy? Wow.
Przygód.
Dawaj.
Robię porządek z kurwą jebaną.
Dawaj, porządek na kielni.
Co ty kurwo jebana się prułeś?
No ty kurwa.
Ha, ty, rzeczywiście.
Dobra, odjazd, odjazd.
Dobra, dobra.
Co z klamki kurwa cwel?
<laughs> Nakurwiamy.
Zostaw moją, mor- zostaw moją mordeczkę.
Kurwa.
Moją
Kurwa,
Co kurwa z
mordeczkę.
żartujemy.
klamki kurwa? Ała! Kurwo!
No i chuj.
Co z klamki kurwa? Co z klamki ty kurwo?
Tutaj w lewo, tutaj w lewo, tutaj w lewo.
Mordeczkę, ej, mordeczkę mi pobiłeś.
O kurwa najebał mnie, zaczął strzelać, weźcie go.
Gdzie on jest? Na szpitalu strzelasz, Chojra- Chojraku?
Kurwa, gdzie on jest? Pod zetką, kurwa. Kurwa. A jest. To dwieście sześćdziesiąt? Tak.
Chował się kurwa skurwysyn jebany.
Kasztanie.
Nie, stój, stój.
Ręce, ręce, ręce.
Dobra, ja go tam. Dobra.
Leżysz.
Co ty robisz, gościu?
No spierdalam, trzeba i podaj się.
Życia nie szanuję.
Czekaj, nie mogę, ała.
O. A jeden frajer już mnie tak nabrał.
Nie ma, nie ma! Za Polskę.
Podaj się.
Uważaj!
<laughs> Ty chłop jesteś. A ty jesteś zjebany.
Nie ma telefonu, byczku!
Dobra, użyj. Kurwa, naprawiam.
Policję na początku trzeba.
Akcji stop. Yy, się na y, trzecich podczas napadu na sklep. U ciebie też jest?
Jeden za jednego, S?
Dobra, leży.
Leżysz.
O, podam mu po, podam, podam mu najszy.
Szanuj życie, kasztanie.
No.
Frajerze. Nig.
Bo mi się kurwa pojedynka. Ja jadę naprawić.
Leżysz.
Ciąg dalszy nastąpi.